Witaj 25 grudnia 2024, świąteczny poranek. Przychodzę dzisiaj do Ciebie z kartą dnia. Karta dnia: Archanioł Cafkiel. To liliowy promień, który mówi o miłosierdziu, rozwiązaniu, wybaczeniu i uzdrowieniu. Archanioł Cafkiel jest znany jako Archanioł Miłosierdzia i pomaga ludziom znaleźć spokój, rozwiązanie w chwilach, kiedy zrobili coś złego. Doradza im naprawić to, co uczynili i znaleźć inną, właściwą drogę do poprawienia wszystkiego, co im się nie powiodło. Stara się o to, aby ludzie zrozumieli, gdzie popełnili dokładnie błąd, zastanowili się nad sobą i zaakceptowali możliwe konsekwencje swojego zachowania z pokorą i uznaniem. Archanioł Cafkiel dodaje nam siły nie tylko do uznania naszych błędów i przewidywań, ale również do poszukiwania drogi w celu ich naprawienia i do tego, abyśmy potrafili przeprosić tych, których mogliśmy urazić, skrzywdzić naszym zachowaniem. Archanioł Cafkiel zachęca ludzi do szukania przebaczenia, które im przekazuje tak samo jak wspiera, aby ci, którzy byli skrzywdzeni, wybaczyli tym, którzy ich obrazili. On sam zdaje sobie sprawę, jak ciężko jest przebaczyć tym, którzy nie traktowali nas dobrze i dlatego pomaga nam znaleźć siłę, aby wybrać przebaczenie pomimo naszych zranionych uczuć. Archanioł Cafkiel pomaga goić emocjonalne rany i uzdrowić bolesne wspomnienia, tak samo jak naprawić zniszczone relacje i motywować ludzi, aby znowu odnaleźli swoją drogę. Cóż się działo takiego w święta, że przyszedł do nas Archanioł Cafkiel?
Archanioł Cawkiel jest związany z liliowym promieniem duchowego oświecenia i promień ten jest najczęściej kojarzony ze zdolnością rozmawiania albo słuchania aniołów. Liliowy promień przechodzi przez anielską czakrę, związaną i znaną jako czakra, uwaga, piątego oka. I jest fizycznie połączona z centrum równowagi i harmonii. Pomaga oczyścić ciało od negatywnej energii i przynosi uczucie harmonii do każdego kawałka naszego ciała. Uwalnia wszelkie blokady i łagodzi bóle głowy. Czy słyszysz podszepty aniołów? Czy słyszysz, jak mówią do ciebie? A może blokujesz się na nie? A może nie chcesz słyszeć, bo myślisz, że to coś nie tak? Tutaj ci podpowiem, że Archanioł Cawkiel jest kojarzony właśnie z takimi kolorami jak liliowy, jasnoszary czy beżowy. Natomiast możesz pomóc sobie w tych rzeczach, które zostały wymienione, za pomocą kamieni. Bo kamienie, które są pod wpływem Archanioła Cawkiela, to oko tygrysa, ryolit i jaspis leopadzi. Życzę Ci pięknego dnia w gronie rodzinnym, wspaniałych, obfitych świąt i do usłyszenia jutro.